Czy wiesz, że linia lotnicza zarabia tylko około siedmiu dolarów zysku na pasażera? Brzmi to mało, prawda? Ale co jeśli powiem Ci, że mimo tego linie lotnicze zarabiają miliony dolarów każdego roku? Jeśli myślisz, że jedynym sposobem na zarobek są bilety, to się mylisz. Tak naprawdę linie lotnicze zarabiają pieniądze na wiele innych sposobów, o których nie masz pojęcia. Zastanawiałeś się, skąd tak naprawdę biorą się prawdziwe zyski z lotu? To nie tylko bilety, które przynoszą dochód. Firmy lotnicze mają sprytne strategie, które pozwalają im mnożyć zyski, a wiele z tych źródeł przychodu umyka naszej uwadze. Pokażemy Ci, jak linie lotnicze wykorzystują programy lojalnościowe, dodatkowe usługi, a także partnerstwa z innymi firmami, aby zapełnić swoje konta, nie potrzebując więcej pasażerów. Ale to nie koniec. Najbardziej zaskakujące jest to, jak linie lotnicze potrafią kontrolować swoje koszty, tworząc niezrównaną równowagę między wydatkami a zyskami, co ma kluczowe znaczenie. A to, co zaraz usłyszysz, jeszcze bardziej Cię zaskoczy. Bądź gotowy, bo prawdziwe sekrety stojące za zarobkami linii lotniczych zostaną teraz ujawnione.
Wiesz, co jest najbardziej zaskakujące w modelu biznesowym linii lotniczych? To, że za jedną sprzedaną bilet nie zarabiają prawie nic. <laughs> Tak, dobrze przeczytałeś. Zyski na pasażera są minimalne, a jednak linie lotnicze generują biliony dolarów rocznie. Jak to możliwe? Odpowiedź leży w czymś, czego większość z nas nie zauważa. Pomyśl o wszystkich dodatkowych usługach, które wkrótce po zakupie biletu zaczynasz dostrzegać. Dodatkowe opłaty za bagaż, wybór miejsca, priorytetowe wejście na pokład, jedzenie, a nawet Wi-Fi. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to niewielkie kwoty, ale kiedy zsumujesz je w skali globalnej, robią się ogromne. Przypomnij sobie swój ostatni lot. Ile razy skorzystałeś z dodatkowych opcji, które zaraz po zakupie biletu podnoszą cenę twojej podróży? A teraz pomyśl o tym, jak duża jest ta kwota, gdy powielisz ją przez miliony pasażerów na całym świecie. To nie wszystko. Dla wielu tanich linii lotniczych jak Ryanair czy Wizz Air sprzedaż biletu to tylko początek. One sprzedają bilety po niskiej cenie, wiedząc, że i tak zarobią na wszystkim, co dzieje się później. Wyjątkowe miejsce w samolocie? Płać. Przewóz dodatkowego bagażu? Płać. A może chcesz na pokładzie coś przekąsić? Oczywiście, że zapłacisz. Kiedy pomnożymy to przez setki milionów pasażerów rocznie, mamy do czynienia z naprawdę dużymi pieniędzmi. To model, który, choć brutalny, jest efektywny do granic możliwości. Chociaż może się to wydawać proste, linie lotnicze rozwinęły tę strategię do perfekcji, wiedząc, że ich prawdziwe zyski leżą w tych drobnych, ale regularnych płatnościach. Takie usługi jak przewóz bagażu, wybór miejsca czy płatne posiłki są dzisiaj fundamentem, na którym opiera się cała struktura finansowa wielu firm lotniczych. To właśnie te drobne opłaty stanowią ogromną część dochodów, które w efekcie napędzają całą branżę. Ale prawdziwa sztuczka, która często umyka pasażerom, to fakt, że nie wszystkie zarobki pochodzą od samych pasażerów.
Co więcej, linie lotnicze zarabiają także na transporcie towarów. I chociaż nie ma nic nadzwyczajnego w tym, że przewożenie paczek to część działalności transportowej, warto wiedzieć, że niektóre linie zarabiają miliony właśnie w ten sposób. Nawiasem mówiąc, w niektórych przypadkach to właśnie ładunki towarowe ratują linie lotnicze przed kryzysami. Wszystko to razem sprawia, że linie lotnicze stały się jednym z najbardziej skomplikowanych i dochodowych biznesów na świecie. A jak już zaczniesz dostrzegać, jak sprytnie te firmy manipulują różnymi aspektami, które na co dzień wydają się być jedynie częścią lotu, zdasz sobie sprawę, że to tylko wierzchołek góry lodowej.
Teraz, kiedy mówimy o tym, jak linie lotnicze naprawdę zarabiają, nie możemy pominąć jednego z najpotężniejszych, a jednocześnie najbardziej dyskretnych źródeł przychodu – programów lojalnościowych. Tak, chodzi o mile. Pamiętasz te razy, kiedy kupiłeś bilet i automatycznie dołączyłeś do programu milowego danej linii lotniczej? Pierwsze, co przychodzi do głowy, to, że te mile będą zbierane i w końcu wymienione na jakiś bonus, na przykład podniesienie klasy lub darmowy bilet, prawda? Ale prawda jest taka, że linie lotnicze nie tylko nagradzają pasażerów tymi milami. One w rzeczywistości robią z tego ogromny interes. To, czego prawdopodobnie nie wiesz, to fakt, że te mile są sprzedawane bankom i innym firmom. Tak, linie lotnicze sprzedają swoje mile. Banki kupują je w dużych ilościach, aby potem rozdzielać je swoim klientom w ramach programów lojalnościowych kart kredytowych. A to generuje niesamowite źródło dochodu dla firm lotniczych, które zarabiają pieniądze, nawet nie musząc obsługiwać żadnego lotu. W pewnym sensie kupujesz swoją podróż za pomocą karty kredytowej, ale to linie lotnicze czerpią z tego zyski i to nie tylko z biletów. I jest jeszcze coś. Wiele mil nigdy nie jest wykorzystanych. Wygasają, a pasażerowie po prostu ich nie używają. To oznacza, że zysk z tych mil jest praktycznie czysty. Aby to zobrazować w jeszcze jaśniejszy sposób, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Delta na przykład uzyskała ponad trzy i osiem dziesiątych miliarda dolarów z programu milowego Sky Miles. Ta kwota jest wystarczająca, aby pokryć większość kosztów operacyjnych przez cały kwartał bez potrzeby przewożenia choćby jednego pasażera. I nie oszukujmy się, American Airlines także uzyskały znaczną część swoich dochodów z tego modelu. Ponad pięćdziesiąt procent ich zysków pochodzi ze sprzedaży mil. To prawdziwa złota kopalnia dla linii lotniczych i jedna z przyczyn, dla których widzimy, że firmy lotnicze coraz bardziej angażują pasażerów w te programy. Jeśli myślisz, że mile to tylko sposób na lojalność klienta, to pomyśl jeszcze raz. Stały się one prawdziwym aktywem finansowym. Niektóre linie lotnicze poszły nawet o krok dalej, wykorzystując swoje programy lojalnościowe jako zabezpieczenie kredytowe do pożyczek bankowych. Może się to wydawać zaskakujące, ale sprzedaż i wartość mil stały się tak dochodowe, że linie lotnicze zaczęły traktować swoje programy milowe jako prawdziwe źródło kapitału.
I w związku z tym rynek mil rośnie w zastraszającym tempie, a my, pasażerowie, często nawet nie zdajemy sobie sprawy z wpływu tego procesu. I podczas gdy ty zastanawiasz się nad tą niewidzialną strategią, pamiętaj, że istnieją jeszcze inne źródła dochodu, które linie lotnicze wykorzystują w jeszcze sprytniejszy sposób, a niektóre są całkowicie nieznane dla większości pasażerów. Odkryjemy więcej na temat tych innych metod zarabiania, które nie polegają bezpośrednio na sprzedaży biletów, ale mają ogromne znaczenie dla zysków tych firm.
Teraz, kiedy już zrozumieliśmy, jak linie lotnicze zarabiają na pasażerach, na milach i na różnych usługach dodatkowych, przejdźmy do kolejnej, często pomijanej części tego skomplikowanego układu. Innowacyjne strategie operacyjne. I to właśnie one sprawiają, że linie lotnicze mogą dostosować się do zmieniających się warunków rynkowych, minimalizując ryzyko i maksymalizując zyski. Jednym z najważniejszych narzędzi, które wykorzystywane jest przez prawie wszystkie linie lotnicze, jest leasing samolotów. Zamiast inwestować setki milionów dolarów w zakup nowych maszyn, linie lotnicze wynajmują je od specjalistycznych firm leasingowych. Dzięki temu mogą łatwiej dostosować swoją flotę do zmieniającego się popytu, co daje im ogromną elastyczność. Jeśli nagle spadnie zapotrzebowanie na loty, mogą po prostu zwrócić samoloty, a jeśli sytuacja się poprawi, szybko wynajmują nowe. Ale to nie wszystko. Linie lotnicze low cost, jak Ryanair, osiągają niesamowitą efektywność, używając tylko jednego typu samolotu, na przykład siedemset trzydzieści siedem, co pozwala im zaoszczędzić na szkoleniach dla załogi, częściach zamiennych i operacjach. Dodatkowo latają do mniejszych lotnisk, które są tańsze, zamiast na droższe główne porty lotnicze. Taka strategia pozwala im oferować bilety po bardzo niskich cenach, co sprawia, że stają się jeszcze bardziej konkurencyjne. Warto również zauważyć, że linie lotnicze doskonale zarządzają wskaźnikiem obłożenia samolotów. Chociaż każda linia lotnicza dąży do jak najwyższego wypełnienia swoich maszyn, to jednak nie zawsze liczy się tylko liczba pasażerów. Często linie lotnicze mogą zarobić więcej na lotach z osiemdziesięcioprocentowym obłożeniem, sprzedając droższe bilety, niż na tych pełnych, ale z tańszymi biletami. Dzięki skomplikowanym algorytmom do zarządzania cenami, linie lotnicze są w stanie dynamicznie dopasować ceny do popytu, maksymalizując swoje zyski przy każdym locie. I, jak się okazuje, samoloty to nie tylko środki transportu, to także mobilne tablice reklamowe. Zasięg reklamowy w powietrzu od reklam na fotelach przez magazyny pokładowe aż po całe malowanie kadłubów samolotów przynosi kolejne zyski. A to nie koniec. Linie lotnicze również zarabiają na komisjach z tak zwanych usług dodatkowych, takich jak sprzedaż hoteli, samochodów czy wycieczek przez swoje strony internetowe. Te innowacje i strategie operacyjne, choć często niewidoczne na pierwszy rzut oka, pozwalają liniom lotniczym osiągać gigantyczne zyski, nawet gdy ceny biletów są zaskakująco niskie. Możemy powiedzieć, że to naprawdę mała maszyna, która pracuje na wielkie pieniądze. A kiedy spojrzysz na to wszystko, zrozumiesz, że przemysł lotniczy to o wiele więcej niż tylko przewóz pasażerów z punktu A do punktu B.
Zanim zakończymy, zastanów się, jak ta cała ukryta machina działa za kulisami podczas każdego Twojego lotu. Może teraz, gdy spojrzysz na swoje następne bilety i usługi dodatkowe, zaczniesz dostrzegać to, co wcześniej było niewidoczne.